Witam wszystkich biegaczy i zapraszam dzisiaj na taką relację z całkiem fajnej trasy biegowej z Podjuch przez Puszczę Bukową na Bukowe i z powrotem przez Puszczę Bukową na Podjuchy. Ja jestem właśnie już mniej więcej pod koniec tej trasy, siedzę sobie na pieńku. I cóż, słuchajcie, kilka słów na temat tej trasy. Co to za rodzaj trasy? No ja bym najprościej powiedział, że jest to trasa na długie wybieganie. Długie, bo będzie miała ostatecznie jakieś 19 km. Jeszcze nie dobiegłem do końca, więc nie wiem. Tu zaraz wrzucę cyferki. Czyli trasa na długie wybieganie. Jaki jest stopień trudności tej trasy? Ja bym określił ją jako średnią, biorąc pod uwagę to, że biegamy po puszczy. Średnia dlaczego? Dlatego, że podbiegi, które mamy na trasie, nie są to strome i krótkie i mocne podbiegi, tylko raczej bym powiedział, że są to podbiegi łagodne, rozłożone na długich odcinkach. Jeśli chodzi o rodzaj podłoża, to też jest to bardzo średnie albo i dobre podłoże, bo początkowo mamy asfalt do serca puszczy, potem szutrową drogę na Bukowe. Jedynie odcinek Chojnówki, którą tutaj przed chwilą dobiegałem i też za chwilę zobaczycie na filmikach, to jest bruk, więc jest no, trochę ciężej. Natomiast nie ulega wątpliwości to, co powiedziałem na początku, żeby tą trasę pokonać, trzeba dwa razy wbiec do puszczy na wyżyny i zbiec, najpierw z Podjuch, potem z Bukowego, więc tego biegania trochę jest. Też tu cyferkę wrzucę, ile jest suma przewyżeń na koniec, bo teraz nie sprawdzałem. Jakie są dwie podstawowe ciekawe informacje na temat tej trasy? Po pierwsze, jest to trasa dość uniwersalna, bo mogą ją pobiec osoby z Bukowego, jak i z Podjuch. Jest to pętla biegnąca przez oba te osiedla, więc można się na tą trasę włączyć w dowolnym momencie i ją sobie zatoczyć. I druga ważna kwestia, przy tego rodzaju dystansach bliskich 20 km biegamy z wodą. Ja co prawda na taką ewentualność jestem przygotowany i biegam z czymś takim, co nazywamy soft flaską i ten zapas wody mi wystarcza, ale gdybyście się na tą trasę wybrali i nie macie jak zabrać wody, to nie ma kłopotu, bo dokładnie w połowie trasy jest osiedle Bukowe, gdzie można się w tą wodę zaopatrzyć w żabkach i innych takich i spokojnie się napić. Więc to jest jej druga zaleta. I to by było chyba tyle. Za chwilę potem wrzucę Wam przebitki z tego, jak tą trasę przebiegałem, z poszczególnych jej elementów. Także do pobiegania, do zobaczenia i pozdrawiam wszystkich. Kamień Serce Puszczy, mój taki pierwszy przystanek na tej trasie, miejsce chyba wszystkim znane. Tam miejsce odpoczynku dla turystów, tam w głębi dalej palenisko, na którym można sobie rozpalić ogień. Szosa prowadząca stamtąd, czyli z Podjuch w tą stronę, czyli na Kołowo, a ja odbijam na drogę, która jest zwana drogą górską i za kolejne 4 z haczykiem kilometrów będę na osiedlu Bukowym.
Drugi przystanek na mojej trasie biegowej. 8,8 km, jeśli tu ostrość się nie rozmarze. Jest to miejsce na drodze górskiej, zbiegając już na Bukowe. Bukowe jest w tamtym kierunku, a te kapliczki wiszą tutaj od bardzo wielu lat. Kiedyś była jedna, potem ją zniszczono, wtedy zawieszono drugą i od tego momentu, jak widzicie, obie sobie tutaj wiszą. Powód ich powstania mi jest nieznany, ale ja mam swoją teorię. Kapliczki stoją tu po to, żeby się z Bukowego przemieszczając w górę drogi górskiej, żeby w tym miejscu się przeżegnać, bo to jest najbardziej stromy odcinek drogi górskiej. 10% nachylenia zmierzone przeze mnie osobiście na odcinku 200 metrów. Lecimy dalej na Bukowe. To już tam i to już całkiem niedaleko. Przystanek numer 3 na mojej trasie, osiedle Bukowe, punkt, który można chyba uznać za centralny, czyli przy kościele. W tamtą stronę rondo Reagana. Ja przybiegłem od strony ulicy Chłopskiej, czyli stamtąd. Dystans 11 km z moim haczykiem. Jaki jest mój dalszy plan? Mógłbym przebiec przez osiedle. Ja natomiast pobiegnę w stronę ronda Reagana i tam z tyłu za kościołem wbiję się w park Klęskowo, a potem w Puszczę i dalszą drogę. Park Klęskowo, przez który przebiegam. Bardzo sympatyczny parczek położony pomiędzy osiedlem Bukowym a Słonecznym. Żółty szlak, którym podbiegam z drogi Chojnowskiej. Jestem już na wysokości 105 metrów i nie wiem, czy to widać, ale droga Chojnowska biegnie o tam. I prowadzi też do szosy Kołowskiej, ale ja wybrałem żółty szlak, ponieważ jest bardzo mocnym treningowym odcinkiem. Wygląda na to, że zdążyłem przed burzą.